O, siemanko wszystkim na moim kanale. Czekajcie, muszę tak chwilę. I w dzisiejszym odcinku no, taki nocny urbex. No, nocny, bo nie miałem kiedy nagrywać. Yy, się spotkałem z kolegą. Yy, no ale to tak się trochę czasu zeszło. Między innymi <clears throat> idziemy zobaczyć yy, tą fabrykę. Co tam kiedyś nagrywałem ten urbex opuszczonej fabryki kolei na Starosercach. No. Górę. No. Wiem, że już zburzyli parę budynków. Parę budynków już zburzyli. Mm. Więc <clears throat> nie ma tych budynków, co my pierwsze nagrywali. <clears throat> Ale zostały takie dwa, dwa mini budynki, które nie pamiętam, czy nagrywałem, czy też nie. Sorry, jednak muszę tak kamerę trzymać, bo latarkę mam e, włączoną, a ja przed siebie, przed siebie nic nie widzę, że tutaj potrafi być doły. Działa, działa, dobra. No. Więc, o, widzicie, nawet jakbym szedł tutaj, bym mógł wyrżnąć orła. A szczególnie, że tutaj potrafi być puste studzienki, czyli no, studzienka będzie nie, niezabezpieczona i mogę wpaść. Dlatego to ja bym nie chciał. Dlatego to ja bym nie chciał, więc idę sobie tak. Jest godzina po dwudziestej pierwszej. No. Jakby ktoś się pytał, no to może, to może wam pokażę, jak już będę na miejscu ten jeden budynek i drugi. Dobra, zrobiłem pauzę. Nawet nie wiem, jak nagrywać. Bo jak dam tak, to widzicie, wyciemność, a ja tylko latarkę. Więc y, dam tak. Sorry, jakby coś, że ostatnio nie widziałem, jak ja nagrywam. <laughs> Tylko latarkę świeciłem. No ale widzicie, jaka jest pora po dwudziestej pierwszej. Zaraz będzie w, w pół do dwudziestej drugiej. Jak mijałem, szłem do tego budynku, no to mijałem dwóch takich typów. Ale nic, jakiś tam yy, normalny ludzie, może podejdę.
Jak to mówię, lepiej nie zaczepiać i sobie spokojnie, grzecznie przejść, nie? Aha. Ja ten budynek widzę, ale wy nie widzicie. No, żebym ja to miał kamerę nocną, żeby nagrywał to, co ja teraz widzę, no to byłoby fajnie. A, a nie telefony. Wiecie, jak to jest telefony nagrywać. No. Wiecie, jak to jest telefonem nagrywać. Bo myślałem, że to tam, gdzie światło, to obiekt sezonny. To całe szczęście nie. Mm. Więc y, tego budynku wam nie pokazywałem. Powiem wam, że tak w, w nocy samemu to strach. Ja tutaj za dnia byłem. Za dnia to wiecie, jak to jest. Inaczej, a wieczorem to już tak stoi. To jak ja tutaj byłem, to tych krzaków takich wyrośniętych to nie było. O tych o. To pewnie po tych urewach co byli. Wodę ktoś zostawił. To moja sprawka jakby co? No. To okrągły budynek. A teraz tu nie widać tak. No. A, ale to był... Pokażę, bo muszę jakoś tak. To był jakiś budynek, nie wiem, do czego to służyło, ale... W każdym razie, bo może biuro czy coś takiego było. Dobra, idziemy na ten drugi budynek, co został. I zresztą po drodze, bo... Kurwa, tego to też nie było. Hmm.
Mam nadzieję, że to nie ludzie. No i powiem wam tak. E, e, czekajcie, które to być. Oro, idę chyba tędy prosto. Powiem wam tak, dziwi mnie, że o, tamten budynek y, naprzeciwko mnie nie zburzyli. To wieżę też nie zburzyli. No i tego budynku za mną też nie zburzyli. Yy, także nie wiem dlaczego. A reszta to hali, to ja byłem ze swoją byłą na dachu i w ogóle. No to zburzyli, same gruzy pozostawiali. Hmm. Zresztą widać tu gruz. Tu gruzy po rozbiórce. Też był budynek, pamiętam, ta hala główna była. Yy, chyba końcówka, co zburzyli. Także naprawdę nie wiem. To tam i powiem wam teraz taką ciekawostkę. Niby słyszałem, że tutaj mają postawić w tym miejscu centrum handlowe albo eksmisjne bloki. Czyli albo bloki, albo centrum handlowe. Coś tak słyszałem, a, a ile w tym prawdy, to nie mam. Podaj trochę bliżej, bo tak kamera to tak nie, nie nagrywa. Tu wszędzie gruzy. Stąd tam gruzy. Jeden budynek poszedł się walić. Tutaj jest gruzy. Same gruzy, no tak się mówi. E, może za parę lat zobaczymy, czy coś z tego zrobią, czy też nie. Zaraz, zaraz wam pokażę kolejny. No. Sorry, że tego nie widać, ale multum, multum gruzów.
Czyli to była tutaj kiedyś jedna taka fabryka. To był jeden taki długi budynek i tu przy końcu. No i tam był drugi budynek. Czyli zburzy. A i tutaj był trzeci, pamiętam. No. Tak, tutaj był trzeci. To widać, że też jest zburzony. No i się wbijamy do tego. Na kamerze to tak faktycznie nie widać, żebym miał dobrą latarkę, to tak. No tak z telefonu nagrywać to tak trochę lipa. Nie wiem, jak ten urbex będzie wyglądał, ale no. Mogłem wam to za dnia nagrać, ale nie, nie miałem jak. Na początku. O kurwa. No jak idziecie na urbexy, to lepiej mieć jakąśkolwiek latarkę. Dobra, czekajcie chwilę. Dobra, jestem już na głównej sali. Co prawda nie widać. No już tylko światło będzie. No będę kamerą przed siebie, żeby cośkolwiek zobaczyć. Ale powiem wam, że tak. No żebym nie miał latarki na przykład. No to tak. Strach. W ogóle tak, w ogóle strach samemu. Się boję trochę nawet. Nawet ten odcinek może trwać dłużej. Nie wiecie, czemu ja gadam do kamery? Tak gadam sam ze sobą, niby się wydaje, że gadam sam ze sobą. Ale czuję, że ktoś mnie ogląda, czyli gadam do widzów. I czyli w tym momencie trochę mniej się stresuje. Bo jak człowiek się boi, to, no to gada sa, sam do siebie.
Gada sam do siebie. Żeby po prostu tego strachu pozbyć się. No. Pamiętam tutaj z no, znajomymi, których niedawno poznałem. O. Dobrze, że miałem latarki i poczułem tutaj ten drut. Tak, to już bym mógł sobie krzywdę zrobić. No już. To tylko woda. Pokaż nie, bo to tylko woda. Patrzę, co tu jest. Hmm. Szukam czegoś. No dobra, to, to sprawdzę. Patrz, jak to głęboko siedzi. Patrz, ile to jest. Czekaj, zaznaczę. Dotąd, dotąd wchodzi. No. Kiedy dobra kałuża. Dobra. Hmm. Jakby co, to sorry, że tak po ciemku nagrywam urbex. Ale chyba na moim kanale nie było takich nocnych urbexów. Wiecie, jak ktoś ma dobrą kamerę, oświetla, że wszystko prawie widać, z bliska i z daleka, no to nie ma sprawy. No. Tutaj chyba będzie toaletę. O, łazienka to... No. Ja nie wyłączam kamery, tylko po prostu daję pauzę, jak coś nie ma ciekawego. Bo mi się nie chce później te... Kurde. Wy to nie widzicie, ale ja to tak widzę. No mówię, telefonem tak do końca nie da się nagrać tego, to, co ja widzę. Drabina. Wiem, gdzie ja to sprawka.
A tu co, kurwa? Za papiery. Ty, to jakby ktoś ognisko chciał palić. Bez kitu patrzę. Kamienie. Tutaj papiery. Kurwa. Ty, tego to nie było co ostatnio. Oby nie było, że sprawka no moich znajomych. Dobra, idziemy na górę. Co szczególnie teraz się boję. To bardzo. A tam jest centrum miasta i... O, tu, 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 tu. Końcówka dwunastki i ósemki. No. I tutaj zaraz macie peron. Ja pierdolę. Ale się wystraszyłem. Ty, tam to co odbija mi tam. Co to kurwa jest? Spray? Nie działa. No. Powiem wam, jest y, y, godzina na pewno około dwudziestej drugiej, ale jest ciepło. Zaraz zobaczę, ja z krótkim rękawkiem i w krótkich spodenkach. Kurwa, jest jakiś sterownic się wala pod nogami. Mm, no.
Dobra, idziemy ostatnie piętro zwiedzić i chyba będę kończył ten odcinek, bo i tak trwa osiemnaście minut. Ten nocny urbex. Wygrałem. Kurwa. Trop dalej. Kurwa, myślałem, myślałem, że wygrałem. O kurwa. Ale się, się wystraszyłem. Kurwa, tutaj bez kitu można się wystraszyć. Tutaj chyba ktoś, ktoś ognisko zapalił. No. Zapalił tutaj ognisko. Czyli zapewne przy, przychodzi czasem tutaj bezdomni się ogrzewać. No i tutaj wysmolone. Tak, bo na to jest materac. Dobra. To ja będę kończył ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to trzymajcie się ciepło. Zostawcie łapę w górę na poświęcenie za ten urbex. No. Za to zostawcie łapę w górę za nocny urbex. Yy, dzwonek i, i subskrypcja i komentarz mile widziany. Także no. Docencie to, że ja nagrywam wam po długiej przerwie taki nocny urbex. Trzymajcie się ciepło. Na razie.